Dzień dobry, Agnieszka Piesto oraz kanał Państwo Piesto, kanał przedsiębiorczości i inwestowaniu w nieruchomości.
Daniel Piesto.
Dzisiaj chcieliśmy się odnieść do tematu, który rozgrzewa serce i umysły wielu Polaków, a nie tylko Polaków, a mianowicie do patodeweloperki. Jest to termin, który nie znajduje swojego odzwierciedlenia w żadnej ustawie, natomiast coraz częściej pojawia się na łamach prasy, czy to w takich ogólnych rozmowach. W związku z tym chcieliśmy się niejako nieco rozprawić z tym tematem. I jako patodeweloperka określa się ogół działań deweloperskich, które ze względu na swoje działania, na działania względem klientów oraz sposób projektowania obiektów pozostaje w sprzeczności ze zwyczajami uznawanymi za dobre. To jest taka bardzo lakoniczna definicja, którą czerpię z Wikipedii i oczywiście Wam ją podlinkuję. Czy jest to definicja właściwa? Tutaj poddaję to pod Waszą dyskusję, natomiast tutaj przejdziemy przez kilka elementów, które zostały zawarte niejako w tym pojęciu.
Tak, wejdę w słowo. Jest to definicja z Wikipedii, dlatego że póki co jest to dosyć nowy termin i musimy posługiwać się takim pojęciem, jakie jest znane w społeczeństwie i zazwyczaj Wikipedia to najlepiej przedstawia, ale to nie znaczy, że to jest dobra definicja albo że w ogóle ten termin ma jakieś zastosowanie, ale posłuchajmy dalej.
Jest rozporządzenie ogólnie obowiązujące w sprawie warunków technicznych, jakim powinny odpowiadać budynki i urządzenia. I będzie stanowiło ono niejako punkt wyjścia dla nas do dalszych rozważań. W rozporządzeniu tym mamy bardzo szczegółowo zawarte informacje na temat wielkości budynków, odległości budynku od granicy, tego jak powinny wszelkie te urządzenia infrastruktury technicznej w budynku wyglądać, jak powinny wyglądać lokale użytkowe, garaże. Wszystko mamy tam opisane co do metra, bo na przykład mamy opisaną wielkość pokoju, wielkość kuchni, wielkość korytarza, szerokość korytarza, jak on powinien wyglądać w mieszkaniu. Więc tu mamy dosyć mocno uregulowane, jak powinno to wyglądać i skąd się pojawiają takie ancymony, takie kwiatki, tak? Bo tutaj mamy też taką sprzeczność, pewną, może nie sprzeczność, ale może trochę konflikt interesów, prawda? Deweloperzy starają się pozyskać w atrakcyjnych lokalizacjach nieruchomości, a następnie wybudować odpowiednie budynki, mieszkania i sprzedać to do klientów docelowych. Natomiast też ten popyt i podaż muszą się równoważyć, tak? Pojawia się jakaś cena, produkt, towar, ktoś to kupuje bądź nie kupuje. I jaki jest tutaj, czy jest jakaś zdrowa zasada, zdrowa recepta, która mogłaby powodować przeciwdziałanie powstawaniu budynków, które są koszmarkami, może budowlanymi?
Moim zdaniem jest. I brzmi ona tak. Człowiek, który kupuje nieruchomość, wydaje mnóstwo pieniędzy na to, następnie coś na niej buduje, nieruchomość gruntową kupuje i coś na niej buduje, albo remontuje jakiś lokal, który już istnieje, poświęca mnóstwo pieniędzy i zazwyczaj jest to forma inwestycji, która jest dobrze przeanalizowana. Zdarzają się oczywiście koszmarki, ale co do zasady tak to wygląda. Jeżeli ktoś nie wierzy, niech pójdzie sobie na starówkę dowolnego miasta i wyobrazi sobie, że wtedy nie było żadnych regulacji dotyczących budownictwa ani planów zagospodarowania przestrzennego i powstały te przepiękne nasze starówki właśnie w ten sposób.
Także z jednej strony mamy właścicieli, którzy regulują sami siebie pod kątem tego, co budują, tak żeby to było atrakcyjne. I oczywiście na przestrzeni epok to się zmieniało, co jest atrakcyjne i dzisiaj może ktoś chcieć umieścić szklany budynek obok kamienicy, ale to też ma swój urok, to znaczy każdy stara się robić ładne budynki, żeby po prostu ludzie chcieli z nich korzystać. I te regulacje mają wyciąć tych ludzi, którzy chcą robić za niski standard, czyli faktycznie ludzie, którzy chcieliby korzystać z niskiego standardu, mają ograniczony dostęp do tanich nieruchomości, więc albo muszą wydawać więcej na nieruchomości i przez to po prostu dłużej być biedni, ciężej im wyjść z tej biedy, albo muszą się po prostu wyprowadzić zupełnie gdzie indziej i dorabiać w innym miejscu i płacić gdzie indziej podatki. Mają dwa wyjścia. Więc te wszystkie ograniczenia, które są wprowadzane, dotyczące właśnie tego, ile metrów może mieć mieszkanie, ile objętości musi mieć łazienka, jak dużo musi być okien i tak dalej, one faktycznie utrudniają życie najbiedniejszym i to nie wszystkim, tylko tym, którzy chcą z tej biedy wyjść.
Ja tutaj nie do końca się zgodzę z częścią Twojej wypowiedzi, dlatego że chciałam zwrócić uwagę na to, iż takie duże, chciałam zwrócić uwagę na to, iż najciekawsze, naszym zdaniem oczywiście, najciekawsze nieruchomości, jakie kupowaliśmy, pochodziły z okresu późnego albo wczesnego PRL-u. Swego czasu kupiliśmy mieszkanie, nieruchomość, która miała 11 metrów kwadratowych, była mieszkaniem wydzielonym w starej kamienicy w Warszawie i funkcjonowała jako mieszkanie, miała założoną księgę wieczystą, została wyremontowana oczywiście jako mieszkanie i w tym konkretnym budynku było mnóstwo mieszkań o powierzchni 13-15 metrów kwadratowych. Powstały one w wyniku podziału kamienicy po wojnie, kiedy rzeczywiście o te mieszkania było bardzo trudno, więc duże mieszkania dzielono na znacznie mniejsze, żeby po prostu dać jednostkę lokalową jakiejś osobie. Na Pradze również jest taki budynek, który składa się z kawalerek 18-metrowych, też go kiedyś zwiedzałam, i był on przeznaczony dla robotników, którzy uczestniczyli w odbudowie Warszawy. I jeżeli Państwo zwrócicie uwagę na to, że norma budowlana dotycząca wielkości mieszkania zmieniła się stosunkowo niedawno, bo bodajże 5 lat temu, i ta norma określała minimalną wielkość mieszkania jako 18 metrów kwadratowych, a obecnie mamy 25 metrów kwadratowych, to widzicie Państwo, że idziemy w stronę dosyć dużej regulacji i normalizacji tych powierzchni, tych stosunków. Zwraca się również uwagę na to, żeby te mieszkania były stosunkowo dobrze oświetlone, żeby były nasłonecznione, żeby ten udział światła słonecznego był dosyć duży, żeby były coraz bardziej zielone, czyli też coraz więcej tej zieleni było zapewnionych. Natomiast pojawiają się rzeczy, których nie możemy przeskoczyć, bo jeżeli mamy zabudowę śródmiejską, czyli gęstą zabudowę, mamy zabudowę taką składającą się z wysokich wieżowców, to tutaj rzeczywiście trudno nam będzie zapewnić, nie wiem, klimat starej kamienicy, czy taki klimat, jaki mamy w dzielnicy Warszawa-Włochy, która to dzielnica szczyci się tym, że w niektórych rejonach jest to dzielnica miasto-ogród. Tego nie oddamy, nie będzie tej zieleni, nie będzie tej przestrzeni, nie będzie tej rekreacji. Po prostu będzie gęsta, zwarta zabudowa, bo takie jest przeznaczenie zabudowy śródmiejskiej, prawda?
Co to znaczy przeznaczenie? To jest takie jest zapotrzebowanie w danym miejscu.
Jest intensywność, jest zupełnie inna intensywność zabudowy, która jest dopuszczalna, prawda?
A wynika ono z zapotrzebowania. Po prostu w centrum metr kwadratowy jest drogi, każdy chce w centrum albo pracować, albo mieszkać i w związku z tym cena rośnie i później się maksymalizuje PUM, czyli powierzchnię użytkową mieszkalną.
Wynika też.
I siłą rzeczy więcej znajdziemy inwestycji deweloperskich, w których PUM jest zmaksymalizowany w centrum miasta, niż gdzieś na Mazurach nad jeziorem. To jest logiczne. Także właściwie to, a tam w ogóle takich nie znajdziemy.
Też mamy tutaj miejscowe plany, które pozwalają na taką intensywność zabudowy. To nie jest tak, że deweloper przychodzi i myśli, kurczę, tutaj postawię 50-piętrowy budynek, och, takie mam marzenie. Nie, on po prostu musi patrzeć na co dostanie zgody, jakie są miejscowe plany, czy studium uwarunkowań. Jeszcze chciałam wrócić tutaj do regulacji. Akurat nie zgadzam się. Polska, to zależy oczywiście w którym też zaborze, ale miała regulacje, już dosyć dawno miała regulacje dotyczące powierzchni zabudowy. Czytałam kiedyś takie opracowanie dotyczące kamienic łódzkich i tam profesor, który prowadził to opracowanie, podlinkuję Wam, jeżeli znajdę ten dokument pod filmem, chwalił na przykład kamienice łódzkie, że tutaj był taki wymóg, że jeżeli się stawia taki wewnętrzny dziedziniec, to promień tego dziedzińca, średnica tego dziedzińca powinna wynosić w Polsce około 7 metrów kwadratowych, kiedy już było wiadomo, że na przykład w Paryżu te kamienice miały promień tego dziedzińca, średnicę tego dziedzińca o powierzchni 3 metrów kwadratowych, tak? Czyli to już były takie rzeczywiście zamknięte studnie, w których ludzie mieszkali bez dostępu do światła dziennego.
Tak.
Czyli problem przeludnienia, problem tego, że nieruchomości są nie do końca dostosowane do zamieszkania albo są zbyt intensywnie budowane, już jest od nami od wielu, wielu lat. To nie jest problem lat 20. XXI wieku, jak tutaj ktoś próbuje sugerować. Natomiast to jest problem, który się pojawia falami i wraca do nas.
No to ja tutaj oczywiście sprostuję, że to nie jest tak, że nie było żadnych regulacji, tylko że regulacje dotyczyły, można powiedzieć, części wspólnych albo bezpieczeństwa wspólnego. I one istniały od prawa rzymskiego. Pamiętam, jeszcze teraz nie przytoczę oczywiście <laughs> artykułu, ale z czasów Imperium Rzymskiego już wtedy były regulacje dotyczące tego, jak na przykład jeden budynek należy postawić o drugi, czyli ściana w ścianę, jak były stawiane, no to jak ta belka przechodzi i kto za to odpowiada, i architekt odpowiadał za to, co zaprojektował, i budowniczy odpowiadał za to, co wybudował, i to były oczywiście surowe kary, także już wtedy istniały te przepisy, tylko że one dotyczyły tego, jak realizowana jest własność sąsiada albo wspólnoty całej, a nie dotyczyły tego, jak ja mieszkam, bo dzisiaj można stworzyć bezpieczne mieszkanie, które ma 10 metrów i ono jest bezpieczne pod tym kątem, że Że nie grozi nam jakiś szczególny pożar w związku z tym, że ono jest małe, albo jakaś inna katastrofa budowlana.
Tak.
Także zmienił się ten cel. Dzisiaj po prostu państwa są bardziej opiekuńcze niż kiedyś. To jest trochę jak zapinanie pasów.
Tutaj jeszcze jako zarzut, co możemy kwalifikować jako budownictwo w ramach patodeweloperki, pojawia się zarzut, że jest niedostosowana infrastruktura techniczna albo na przykład nie ma tak dużo przedszkoli, żłobków na danym osiedlu. Drodzy Państwo, też zwróćcie uwagę, jak kiedyś było planowane to, że na przykład w tym momencie deweloper kupuje określoną działkę i rzeczywiście zazwyczaj na parterze buduje lokale użytkowe, a pozostałe to są lokale mieszkalne. Zapewnia bądź nie zapewnia żłobki, przedszkola i inne instytucje. Deweloper nie ma obowiązku uczestniczyć w procesie kształcenia podstawowego czy średniego. W związku z tym może się tak zdarzyć i często zdarza się na osiedlu nowo wybudowanym, że na przykład o 7 rano jest ogromny sznur samochodów rodziców, którzy starają się dowieźć dziecko do żłobka czy do przedszkola, bo na danym nowo wybudowanym osiedlu nie ma tego. Natomiast to też proszę zrozumieć tą drugą stronę medalu, czyli patrząc od strony tego, który buduje, że tak naprawdę może zostawić lokal, który przeznaczy na żłobek, przedszkole, ale nie musi go zostawić, nie ma takiego obowiązku. W związku z tym stara się zintensyfikować tą budowę i stara się przyciągnąć na przykład takich najemców, którzy rzeczywiście będą te pierwsze potrzeby spełniali, nie wiem, na przykład sklep spożywczy czy jakąś przychodnię. I nie jest w stanie na przykład tej infrastruktury zapewnić w pełni, bo na przykład droga, która jest przed działką, już należy do gminy i droga odpowiada za to, czy gmina odpowiada za to, czy ta droga będzie już wybrukowana, czy będzie miała chodniki tutaj ładnie przygotowane, czy nie, albo czy zostanie do danej dzielnicy doprowadzony tramwaj. W związku z tym, jeżeli wrócimy, oczywiście, jeżeli Państwo sobie życzycie, do systemu, który panował x lat temu i który był centralnie planowany i rzeczywiście powstawały tam osiedla,
Zaraz. A, tego systemu. Dobra, dobra, mów dalej.
tak, systemu centralnie planowanego, że rzeczywiście powstawały bloki, na środku gdzieś tam powstawała szkoła, przedszkole i wszystko tak zbiegało się do środka, to oczywiście ma to swoje plusy i minusy, prawda? Możemy narzekać na jakość tych bloków z okresu PRL-u, natomiast były one centralnie planowane. Jeżeli Państwo sobie życzycie, to wszystko w Waszych rękach, możecie głosować na tych czy tamtych, z prawa czy z lewa i oczywiście tutaj jest takie wnioski i postulaty składać. Natomiast jeżeli sobie i oczywiście czekać później na przydział na mieszkanie 15 czy 20 lat, tak jak to jest u Barei pokazane, czy w innych filmach.
Tak.
Czy to było u Barei?
U Barei gdzieś.
U Barei chyba jest pokazane, jak tu ludzie potrafili czekać 15 lat na to, żeby im prezes spółdzielni przydzielił mieszkanie, to oczywiście wszystko w waszych rękach. Natomiast jeżeli chcecie się poruszać w tej gospodarce wolnorynkowej, to pamiętajcie, że też macie wybór. Możecie niejako wypisać się z tego systemu i na przykład kupić działkę nieco dalej poza miastem i po swojemu wybudować to, co wam się marzy.
Tak, ja chciałbym, żeby był taki system, w którym istnieje jedno i drugie. To znaczy zarówno mamy miejsca, w których mamy na tyle dużych deweloperów, którzy są w stanie urbanistycznie zaprojektować całe osiedle z całą infrastrukturą wewnątrz, czyli nasze dzieci nie muszą przechodzić przez drogę, żeby pójść do przedszkola czy szkoły, to jest fajne i mają park w środku. Natomiast inne miejsca powinny być takie, że tego nie ma i po prostu maksymalizujemy PUM i wtedy ludzie, którzy kończą na przykład studia i chcą gdzieś pracować, albo nie kończą, maturę kończą, chcą pracować gdzieś i jak najwięcej odkładać, też mają taką możliwość. Więc uniformizowanie tego całego rynku, tworzenie takiego sztucznego standardu jest niekorzystne dla ogólnie całej gospodarki, ale zdecydowanie najbardziej dla tych, którzy właśnie jadą gdzieś się dorobić i później zamierzają wrócić albo kupić coś droższego. A to przecież jest większość Polaków, bo Polska się w tym momencie dorabia.
Ja na przykład mam inny postulat dotyczący zmiany sposobu użytkowania mieszkania. My swego czasu przekształcaliśmy lokal użytkowy w lokal mieszkalny, przeprowadziliśmy tą procedurę, dostaliśmy zgodę z Urzędu Miasta, architekt nam to podpisał i rzeczywiście udało nam się kilka razy takie procesy przeprowadzić, aby ułatwić ten proces, bo nam zajmowało to od 6 do 9 miesięcy. Zebranie wszystkich dokumentów, zebranie podpisów, żeby tutaj te decyzje uzyskać. Natomiast dałoby się ten proces ułatwić. Widzimy w wielu miastach jest na przykład bardzo wiele lokali użytkowych, które nie są wykorzystywane w tym momencie jako lokale użytkowe. Być może przez to, że zmienia się struktura handlu i tak dalej, wiele tutaj jest czynników. Natomiast jeżeli w dosyć prosty, szybki sposób udałoby się te lokale przekształcić w lokale mieszkalne, tutaj myślę, że też jakiś procent struktury mieszkaniowej pojawiłby się na rynku. My swego czasu sprzedawaliśmy kawalerkę, która była na podwyższonym parterze w kamienicy i wchodziło się z drzwi głównych do tej kamienicy i były 4 schody i było to mieszkanie. I wyobraźcie sobie, że przyszła do nas osoba starsza, która powiedziała, że dla niej te 4 schody to już jest za dużo, że ona chce mieć mieszkanie na parterze, ale bez schodów, bo miała ograniczenia ruchowe. Więc być może tutaj dostosowanie części lokali użytkowych byłoby odpowiedzią na te problemy mieszkaniowe. Sami też, jeżeli przejeżdżamy przez Warszawę czy przez inne miejscowości, widzimy na przykład w blokach, część osób ma na przykład takie podjazdy dla osób niepełnosprawnych w jakiś karkołomny sposób do balkonu przystosowane. Więc tutaj jest taki mój postulat, żeby ułatwić w taki rozsądny sposób przekształcenie tych lokali użytkowych, żeby one były dla osób o ograniczonej mobilności ruchowej, co być może byłoby ułatwieniem i zlikwidowało część pustostanów, a zapewniło osobom z ograniczeniami dostęp do adekwatnych lokali.
Tak, to jest dobry pomysł. Oczywiście jest bardzo dużo lokali użytkowych, które generalnie w tym momencie jest dosyć dobry rynek lokali użytkowych, najmu, to znaczy jest duży popyt, ale są oczywiście różne miejsca. Są takie, które już nie są modne pod biura i tam jest dużo lokali użytkowych, które mogłyby być łatwo przekształcone w mieszkalne. Łatwo w sensie fizycznym, no bo przekształcenie go, no to jest jednak pewna administracyjna praca, którą musi wykonać zarówno właściciel, jak i, chciałem powiedzieć zgraja, grono urzędników. Także łącznie jest to dosyć skomplikowane.
Gdyby to ułatwić, to po prostu więcej osób mogłoby korzystać z takich lokali.
Jeszcze tutaj do zjawisk patodeweloperki zaliczane jest grodzenie osiedli. Ja tutaj nie do końca się z tym zgodzę, że jest to jakaś przeszkoda. Oczywiście rozumiem w strefie zabudowy takiej śródmiejskiej, bardzo intensywnej zabudowy, gdzie te ciągi pieszych muszą być, komunikacja musi być zapewniona, to jest niezasadne, bo wszyscy, jeżeli kupujemy sobie, nie wiem, nieruchomość na Złotej, to zdajemy sobie sprawę, Złota 44, że raczej nie możemy liczyć na ogródek przydomowy. Mamy swoje ograniczenia w tym zakresie. Natomiast jeżeli mamy zabudowę podmiejską, gdzie rzeczywiście ta intensywność jest mniejsza i tutaj właściciel, na przykład pojawią się teraz kooperatywy mieszkaniowe, właściciele zdecydują się na ogrodzenie swoich nieruchomości. Nie widzę tutaj jakichś przeciwwskazań, żeby takie rzeczy realizować.
Tak, to jest próba ograniczenia własności po prostu, żeby wszystko było takie wspólne, żeby mógł sobie wejść.
Własności.
Ale po pierwsze, nie uważam, że to jest dobry pomysł, żeby taką ustawę wprowadzać ogólnie, ale nawet zamożne osiedla są czasami otwarte i jest teraz powstaje takie jedno przy ulicy Towarowej w Warszawie. Bardzo drogie będą tam lokale i założeniem całego osiedla, które tam jest budowane, jest to, że ono będzie otwarte dla miasta, że to będzie centrum życia miasta, więc nie będzie żadnych ogrodzeń, każdy będzie mógł sobie przyjść, będą tam na dole jakieś restauracje i będzie fajnie zorganizowana przestrzeń wielowymiarowo. Także może nie trzeba wprowadzać takich ustaw, tylko niech sobie ludzie zbudują różne rzeczy, a na pewno powstaną również takie, które będą otwarte. A jeżeli ktoś chce się ogrodzić, to może ma jakiś powód. Więc wiem, że jest więcej mówione na ten temat na zachodzie, gdzie jest tak, że na przykład w Anglii faktycznie jest tak, że idziemy drogą i po bokach wszędzie mamy ogrodzenie przez długi czas. Pytanie, czy to jest jakiś problem dla kogoś, no bo jeżeli sprzedajemy działkę, uznajemy własność, no to wiadomo, że będzie tak, że większość osób będzie chciała się grodzić, no ale to wynika z naszej natury. No nie chcecie mieszkać w ogrodzonej nieruchomości? No, to może do domów też wchodźmy ludziom. To też jest tak, jak... To też jest, tak się kiedyś mówiło o tym, że w Szwecji jest tak, że możesz wejść sobie do czyjegoś domu i zaparzyć herbatę i to nikogo jakby nie dziwi.
No ale to jest chyba sytuacja ratująca życie, bo jeżeli spada temperatura i w ciągu 20 minut się nie nagrzejesz, to rzeczywiście może być problem, prawda?
Tak. Stąd też się wzięła polska gościnność, że było zimno w zimie i wiesz, wsie były bardzo rozrzucone i nagle widzisz dom, no to ktoś cię przyjmuje, żebyś nie umarł gdzieś tam w zaspie. Także może to dlatego stąd wynikało. Jest to taki miły akcent kulturowy, ale żeby zmuszać wszystkich do wpuszczania na swoją działkę, to jest przesada.
Znaczy, moi drodzy, to też punkt widzenia się znacznie zmienia, bo czytamy w komentarzach i część osób pisze, jak to, mieszkam tutaj w mieście, mam prawo wejść, gdzie mi się podoba, a z drugiej strony ludzie piszą w komentarzach, moja działka, moja własność, ktoś mi wejdzie, to zabije.
Także, moi drodzy, widzimy, że Polacy są bardzo podzieleni w tym zakresie. Kto ma już swoją własność, to broni jej jak tylko może, a kto jeszcze stara się być właścicielem albo gdzieś żyje w innej zabudowie, to stara się być jak najbardziej otwarty, ale też nie podejrzewam, żeby każdego chętnie wpuszczał do swojego mieszkania. Jeszcze tutaj jeden zarzut do tej patodeweloperki, że jest bardzo mało placów zabaw i mało przestrzeni zielonej. No tutaj zgadzam się, że rzeczywiście nie pod każdym blokiem jest plac zabaw i jest mało tej zieleni, natomiast też pamiętamy, że jak na przykład mamy zdjęcia, jak Daniel dorastał i w Lublinie te wszystkie bloki się budowały, to w zasadzie były tylko bloki i dwa drzewa posadzone gdzieś tam kiełkujące. Teraz oczywiście całe osiedle jest już piękne, zielone, natomiast jak te budynki powstawały przez pierwsze 10 lat, to tam rzeczywiście tej zieleni było jak na lekarstwo, więc może dajmy trochę czasu, żeby te drzewa jakoś urosły.
Brzozy jakieś.
Pamiętajcie też o nowych rozwiązaniach technologicznych, które pozwalają, aby ta przestrzeń biologicznie czynna była nie tylko
Na ziemi.
w poziomie, ale też w pionie i to też zapewnia poprawę jakości powietrza, którym oddychamy w miastach. Tutaj ktoś, autor tego wpisu pisze, że patodeweloperka jest zjawiskiem polskim. Nie, absolutnie się z tym nie zgadzam. Problemy mieszkaniowe w dużych miastach są wszędzie, czy w Nowym Jorku, czy w Paryżu. Myślę, że bardzo wiele jest małych mieszkań, które są sprzedawane, które są wynajmowane, które absolutnie nie spełniałyby standardów polskiej normy budowlanej i są funkcjonujące w obiegu i one nie wzięły się w roku ubiegłym czy w okresie ostatnich kilku lat. To jest problem narastającej liczby ludności i zagęszczania się liczby mieszkańców w dużych miastach, więc musimy się z tym mierzyć. Kto nie lubi dużych miast? Wsie się wyludniają, nieruchomości są tanie, więc polecamy. Świeże powietrze, można się ogrodzić, nikogo to nie dziwi. To są nasze wolne wnioski, sugestie dotyczące patodeweloperki. Cały czas obserwujemy, jak rozwija się ten rynek najmu małych mieszkań, mikromieszkań. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie wynajmować zgodnie z przepisami prawa małe mieszkanie, czyli takie, które ma 25 metrów kwadratowych albo nawet poniżej 25 metrów kwadratowych, to powinniście dołożyć wszelkich starań, żeby przeprowadzić czy to podział, czy legalizację takiej nieruchomości. Jeżeli macie pytania w tym zakresie, to zapraszamy do nas na konsultacje, bo rzeczywiście specjalizowaliśmy się swego czasu w podziałach prawnych i fizycznych nieruchomości, a także w przekształceniach. Natomiast jeżeli Wam czas pozwoli, to na początku czerwca zapraszamy.
Na szkolenie z bezpiecznego najmu, które trwa jeden dzień i możecie je znaleźć na naszej stronie. Jest to bardzo przystępne i fajnie prowadzone szkolenie przez ekspertów, między innymi nas, ale nie tylko, dotyczące tego, jak wynajmować nieruchomości i jak rekrutować tylko dobrych najemców i omijając tych patonajemców, korzystając z tej nomenklatury, o której dzisiaj była mowa.
Także dziękujemy Wam serdecznie, do zobaczenia w następnym filmie lub na jednym z naszych szkoleń. Zapraszamy na początku czerwca na szkolenie Bezpieczny Najem. Pozdrawiamy.
Cześć!